Teraz zajmiemy się tarczowaniem znowu, ale tym razem będziemy też robić defensywę tarczami, nie tylko ofensywę. Dobrze? Mateusz? Os. Ok. No i jest w ten sposób. Tak, tylko przypomnę, tu tarcze schowane, otwieram tarczę, on atakuje, otwieram, atakuje i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze werbalnie mogę mu pomóc, na przykład powiedzieć lewy, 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 prawy, lewy, lewy, prawy, lewy, lewy, prawy i mnożyć różne kombinacje, prawda? I to jest tak, zawęzimy sobie do prostych tutaj, do Kizami, Gyaku, Tsuki, Jodan i Chudan. Wszystkie ofensywne techniki, czyli do prostych na korpus i prostych w głowę, lewą i prawą ręką. I będę mówił tak na przykład. Unik, hop, i on się uchyli i tutaj wystawię tarczę i on od razu atakuje. Ok, unik, bum, cios. Nie? Jest tak, podwójny unik, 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 cios. Ok? Unik, cios, unik, unik, cios. Powiem unik, a leci okrężny i cios. Unik, cios. I tutaj Mateusz robi wtedy rotacyjny unik, powiem blok, to jest tu i cios. Blok i cios. Powiem blok, blok, no to blokuję, ok? Powiem blok, jak zrobię tak, to też wystawi tutaj rękę, hop, jedną albo drugą i zablokuje. Ok? W ten sposób to wygląda. Ja powinienem mówić, jakie rodzaje obrony on ma wykonać. Na wyższym poziomie powinienem przestać udzielać ustnych informacji i Mateusz powinien z gestów czytać to, co ja chcę zrobić i wybierać opcje obrony, które najlepiej mu pasuje. Czyli na przykład to, czy wybierze blok i potem kontra, bum. Ok, czy sobie zrobi unik, potem kontrę, to na późniejszym etapie zależy od niego. Na razie to ja mu każę coś tam zrobić i on musi się wyrobić, prawda? Skaczemy. Lewa, prawa. Lewa. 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 Unik. Tak. Unik, cios. Unik, cios. Ok. Unik, cios. Lewa, prawa. Prawa, lewa. Prawa, lewa.
Lewa, prawa, lewa. Lewa, lewa, prawa. Lewa, lewa, prawa. Unik, cios. Unik, cios. Unik, cios. Unik, cios. Unik, cios. Ej, blok, cios. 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 Lewa, prawa. Prawa, lewa. Lewa, lewa, prawa. Lewa. Prawa. Prawa. Ej, i stop. Tak to powinno mniej więcej wyglądać. Ja poruszam się podobnie jak w walce. Jest skupienie, dystans, jest bodziec, jest reakcja, jest reakcja ofensywna, jest reakcja defensywna, niepozbawiona kontry. To też jest bardzo ważne. Nie wygrywa się walki unikami ani blokami. Ładnie blokujesz, nie zrobiłeś kontry, walczysz z kimś lepszym od siebie. Właśnie zmarnowałeś sytuację, która najprawdopodobniej się nie powtórzy. I tak należy o tym myśleć, żeby posuwać naprzód swoje umiejętności w kumite. Teraz się zajmiemy obronami przed kopnięciami. Ofensywa będzie rękoma, tak jak już to robiliśmy wcześniej i potarczujemy tak klasycznie, jeśli chodzi o tę stronę zadania dla Kacpra. Natomiast defensywa to będzie przede wszystkim blokowanie kopnięć w taki najprostszy możliwy sposób, czyli ja blokuję i staram się trafić drugą wolną ręką, czasem kombinacją, jeśli mi się coś nie tak sklei albo jeśli za późno zareaguję i przeciwnik zdąży się cofnąć. Ja na wstępie powinienem mówić, jakie kopnięcie wykonuję w momencie wykonywania kopnięcia. Potem z czasem powinienem przestać to robić, a Kacper powinien czytać sam te kopnięcia, odczytywać z ruchów, co ma zrobić. Będziemy używać dwóch najczęściej spotykanych kopnięć podczas kumite, czyli mała ś i ura mała ś. A techniki ręczne to będą po prostu zwykłe tsuki. No to zaczynamy. Ruszamy się, Kacper, i jest. Lewa. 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 Lewa, prawa. Prawa, lewa. Lewa. Okej, mała się. Mała się.
Małaś. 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 Lewa, prawa. Prawa, lewa. Lewa. Prawa. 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 Małaś. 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 Lewa. Małaś. Małaś. Okej, lewa. Ura. Ura. Kizami. Lewa. Lewa, prawa. Ura. Lewa, prawa. Ura. Lewa, prawa. Maś. Lewa, prawa. Małaś. O, i starczy. Ja omówię takie kilka rzeczy jeszcze z Kacprem. Chodź. Stań w pozycji. <clears throat> Jeśli on kopie, to wykonuje ruch, który widać jest dość sygnalizowany. Nawet jak ktoś kopie bardzo sprawnie. Chodź. Okej. Nieważne jakie to kopnięcie jest. Jakie by nie było, to stosunkowo łatwo jest je zauważyć. Szczególnie jeśli atakuje głowę. Bo tu on widzi z jednej albo z drugiej. Hop, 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 hop. Okej, hop. Nawet jak to będzie ze zmyłką jakąś, to ja atakuję punkt obserwacyjny. Jak atakuję w korpus, to jest trochę gorzej, bo on tu oczu na brzuchu nie ma, prawda? I nie atakuje w punkt obserwacyjny, więc trochę trudniej jest wyłapać kopnięcie na korpus i zablokować, trochę łatwiej w głowę. Ponadto ja mam krótszą drogę tutaj na korpus niż na głowę. No i dlatego są wyżej punktowane kopnięcia w głowę. I krótka taka lekcja ergonomii ruchu. Jeśli kopię tą nogą, to on bliższą ręką zablokuje najszybciej. Jeśli ja kopnę mocno, to opadam, drugą ręką już powinienem dostać.
Tutaj, ok? Jeśli kopię tak i wracam, to on powinien też zacząć od tylnej i potem poprawić mi przednią jeszcze. Ok? Czyli Kacper blokuje ręką bliższą kopnięciu i kontruje wolną ręką. I idzie do przodu i skraca dystans, bo jak ja trafię w blok, w gardę albo przestrzelę, to ja wiem, że ja jestem w opałach i będę zbierał się do tyłu, ale będę miał złą pozycję, zły balans i on ma te dwa, może nawet trzy uderzenia, żeby mnie trafić. Analogicznie jest z drugiej strony, jeśli kopię tą nogą, to on blokuje bliższą ręką kopnięciu i tutaj kontruje. I jest bardzo dobrze, jeśli on jak najmniej przy bloku odpadnie do tyłu, bo masi, jak zrobię tak, jestem za daleko, ja już tak bardzo się bałem, że oberwę, że zareagowałem emocjonalnie, jestem za daleko i przestałem myśleć o Kacprze jako o przeciwniku, tylko zacząłem się bać jego kopnięcia, nie? Przestałem myśleć o nim jako o celu. Masi, tu trzeba blisko się trzymać, prawda? Podobna zasada jest z ura mawashi geri, tyle że jak kopaliśmy tu lewą nogą, no to on blokował prawą ręką, jak to było mawashi. Teraz będzie na odwrót. Nie? Hop. I tutaj albo w plecy, prawda? Jak kopię tylną, to on blokuje tylną. Hop. I też to jest dość ważne, żeby unikać tego typu bloków, bo ja jak wyjdzie tutaj kopnięcie w zagłębieniu kolana, to ja i tak domknę to mu na twarz. Ok? Czyli tu, hop, tylna, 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 hop, opadam i tu jest chwila dla niego. Ok? Więc no, trzeba troszeczkę myśleć o tym. Jeśli chodzi o kopnięcia pchnięte, innym razem będziemy to robić, ale zasada jest inna. Maegeri, to powinienem uciekać na bok. Ok? Yokogeri to samo. Jak zostanę w linii, to jeśli on jest dobry w tych kopnięciach, to raz, przebije się przez blok. Dwa, patrzcie, Maegeri, jeśli nawet się nie przebije przez blok, to tutaj ma właśnie to tak zwane follow through, czyli może wykorzystać impet, bo idzie całym ciężarem ciała tu do przodu, zablokuj, się cofnij trochę, pum, pum. I dalej ma tą masę i tą szybkość, ten impet i po prostu może wjechać w was jak walec. Jak nie wykreujecie kąta w obronie, to będzie bardzo źle.